Drogi ukochany synu, droga ukochana córko, Bóg właśnie wysłał do ciebie tę boską wiadomość. Bądź wdzięczny za otrzymanie tych słów, które są bardzo ważne dla twojego życia. 15 minut do końca. 7 archaniołów próbuje cię ostrzec. Błagają, abyś ich usłyszał. Archanioł Michał mówi, nadszedł czas, w którym milczenie nie jest już ochroną. Wkrótce otworzy się brama i 7 archaniołów już nie szepcze. Oni krzyczą, błagają, wołają twoją duszę z miejsca, do którego nawet nie wiedziałeś, że jesteś wciągany. Coś niewidzialnego przyczepiło się do twojej energii. I te następne 15 minut są ważniejsze niż ostatnie 15 lat. Czujesz presję, dziwne dźwięki, dziwne sny, migające światła lub nagłe poczucie, że ktoś cię obserwuje, gdy jesteś sam. Ukryte królestwo zbliża się niebezpiecznie do twojej drogi. Czekało cierpliwie na otwarcie, by wprowadzić zamieszanie, rozpacz i oszustwo do twojego serca. A teraz to otwarcie jest niebezpiecznie blisko. Jeśli czytasz to w tej właśnie chwili, to nie jest przypadek. Ktoś ponad tobą walczył z siłą, która działa za twoimi plecami. Ktoś w świecie niebiańskim odmówił poddania się i rezygnacji z twojego światła, nawet gdy inni cię już skreślili. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo 7777. 7 archaniołów otacza twój duchowy dom. Nie tylko Michał, ale także Gabriel, Rafael, Juriel, Zadkiel, Jofiel i Czamuel. Wszyscy zostali wysłani jak boska interwencja. Nie ma już czasu na wahanie. Słuchaj teraz. Możesz myśleć, że to tylko wiadomość, ale to jest aktywacja. Duchowy alarm, który rozbrzmiewa przez każdą warstwę twojej aury. Mówią, słuchaj, zanim cień przejmie twój głos. Oni widzieli zasadzkę. Widzieli osobę, która uśmiechała się do ciebie, ale wpisała twoje imię do księgi, w której nie powinno się ono znaleźć. Wspomniano o tobie w planie, w pokręconym rytuale, w wymianie dusz, na którą nigdy nie wyraziłeś zgody. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo 11 listopada. Dlatego wszystko wokół ciebie zaczęło się psuć. Dlatego budzisz się o dziwnych porach.
Dlatego twoje relacje zaczęły się rozpadać jak piasek w twoich rękach bez ostrzeżenia, ponieważ nadszedł czas zmiany. Michał błagał, by go usłyszano. Poszedł do wyższych bram i błagał, by ta wiadomość została dostarczona na czas. Jego miecz jest dobyty, ale potrzebuje, byś był duchowo obecny, zanim minie ta godzina. Każda chwila opóźnienia sprawia, że duchowe więzy się zacieśniają. Oni nie tylko patrzą, oni czekają. Czekają, aż wpadniesz w rozproszenie i przegapisz swoje powołanie. Napisz, słyszę was. Jeśli ta wiadomość porusza twojego ducha, możesz poczuć chęć płaczu. To nie jest słabość, to rozpoznanie. Twoja dusza pamięta to, co zapomniał twój umysł. Archaniołowie nie proszą cię, abyś walczył sam. Proszą cię, byś przypomniał sobie prawdę zakopaną pod kłamstwami. Otaczają twoje imię jak tarczą. Zostałeś wciągnięty w pułapki energetyczne wyglądające jak miłość, jak pomoc, jak pokój, ale to były iluzje. Piękne kłamstwa skrywające destrukcyjne zakończenia. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo 555. Jest ktoś, czyje imię wciąż powraca do twojego ducha. Możesz o nim śnić albo czuć się przygnębiony po rozmowie z tą osobą. To nie paranoja. To boskie ostrzeżenie. Ktoś nie jest tym, za kogo się podaje. Gabriel próbuje przeciąć duchową smycz, którą ta osoba przywiązała do twojej wartości własnej. Rafael chce przywrócić to, co zostało ci odebrane z wewnętrznej radości. Chamuel płacze, bo twoje serce zostało związane zdradą przebrana za lojalność. A teraz masz tylko kilka minut, by duchowo anulować to, co próbowali przypisać twojemu przeznaczeniu. Klątwa wypowiedziana za śmiechem musi zostać złamana przez twoją świadomość, przez twoją odpowiedź. Jeśli chcesz wyrazić dalsze wsparcie, możesz przekazać Super Thanks z datkiem do $20. Nie jesteś postacią drugoplanową we własnej historii. Jesteś wybranym celem zarówno światła, jak i ciemności, ponieważ twoje przeznaczenie niesie niezaprzeczalną wagę. Sam twój oddech zmienia wyniki. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo 1919 rok. Czujesz się zmęczony nie dlatego, że jesteś leniwy, ale dlatego, że ciężar, który niesiesz, nie należy tylko do ciebie. Nieświadomie pochłaniałeś toksyny pokoleniowe, emocjonalny jad i ciche projekcje. Archaniołowie błagają cię, byś to teraz uwolnił. Juriel mówi, że ktoś z twojej linii krwi złożył ślub, za który teraz płacisz. Obietnica złożona w desperacji, której twój duch nigdy nie zgodził się spełnić. Ale jeśli jej nie złamiesz, twoje kroki będą nadal obciążone duchowym oporem. Ostrzegają cię z pilnością, nie ze strachu. Nie po to, by cię przestraszyć, ale by obudzić tę część ciebie, która wciąż uważa, że można milczeć, gdy dusza krzyczy. Musisz przestać się umniejszać. Za każdym razem, gdy myślisz, że jesteś zbyt wrażliwy, wiedz, że to nie słabość. To twój dar. Powodem, dla którego cię atakują, jest to, że wiedzą, że jesteś tym, który przełamuje cykle, tym, który Zankiel niesie zwoje twojej niewykorzystanej mocy. W twoim życiu były momenty, w których miałeś rozbłysnąć, ale niewłaściwe ręce gasiły twój płomień. Teraz jest czas, gdy ten płomień się odradza. Portal zależny od czasu to nie metafora. Za 15 minut nadejdzie boski punkt kontrolny, w którym działania zostaną przypieczętowane, a wybory zmienią kierunek. Dlatego archaniołowie błagają, by ta wiadomość dotarła do ciebie właśnie w tej chwili. Mówią ci, byś dziś wieczorem unikał rozmowy z tą osobą. Mówią ci, byś się wstrzymał, zanim przyjmiesz tę pomoc. Mówią ci, byś nie otwierał tego linku ani nie odpowiadał na tę wiadomość. Podpis duchowy jest śledzony na urządzeniach i w dokumentach. W ciemności ktoś przerabia dokument z twoim imieniem. Ktoś fałszuje rzeczywistość i liczy, że zostaniesz wystarczająco długo, by to się dopełniło. Napisz: wybieram boską świadomość, jeśli rościsz sobie prawo do jasności. Rafael szepcze, że twoje ciało próbuje cię ostrzec, dziwny ból głowy, nagłe napięcie w brzuchu, zakłócenia na ubraniach to wszystko objawy energii będącej pod oblężeniem. Widzieli, co zostawiono pod twoimi drzwiami.
Widzieli osobę, która przeszła obok twojego domu 3 razy, ale nigdy nie zapukała. Widzieli przedmiot, który ktoś umieścił pod twoją poduszką albo obok twoich butów. Napisz Amen, by otrzymać błogosławieństwo 7777. Twoje światło zakłóciło coś starożytnego. Twoja obecność obudziła uśpione dziedzictwo. Dlatego chaos wybuchł zaraz po tym, jak ogłosiłeś pokój. Michał mówi, że nigdy nie miałeś cierpieć w milczeniu. Zostałeś stworzony, by wyprowadzać całe pokolenia z biedy, porzucenia, żalu i strachu. Ale aby to zrobić, musisz być silny. Zaklęcie, którego użyli, nie zostało wypowiedziane. Zostało napisane na lustrze, w liście, na ekranie, powtórzone 3 razy przy wypowiadaniu Twojego pełnego imienia. Archaniołowie to odwracają. Kiedy to czytasz, jest jedna osoba w Twoim życiu, która wciąż się pojawia, bez względu na to, jak bardzo próbujesz odejść. To połączenie to albo rozproszenie, albo przebranie. Nie pozwól, by litość przywiązała Twoją duszę do trucizny. Napisz AIM, by otrzymać błogosławieństwo 3 marca. Jofiel pokazuje Ci obraz przyszłości, do której jeszcze nie wkroczyłeś w wersji Ciebie, która żyje odważnie, pewnie, bez wstydu i ciężaru zdrady. Mówią, że ta wersja próbuje Cię dosięgnąć, ale opóźnienie kosztuje zbyt wiele. Każde opóźnienie powiększa Twój duchowy dług. Każdy kompromis odbiera kawałek Twojej korony. Każdy zignorowany znak wzmacnia wpływ energii, która próbuje zablokować Twoje dziedzictwo. To nie chodzi o bycie doskonałym. Chodzi o bycie świadomym. Nie zostałeś wysłany tutaj, by zadowalać innych. Urodziłeś się, by nosić boski ogień w kościach. Jeśli czujesz ciężar w piersi, wiedz jedno: uwalniasz łańcuchy niewidzialne, nałożone przez przeszłe wcielenia, zazdrosne ręce lub złamane obietnice. Napisz Amen, by otrzymać błogosławieństwo 8181. I oni usłyszeli groźby wymierzone w Twój pokój. Widzieli kogoś, kto próbował Cię nagrać bez Twojej wiedzy. Widzieli, jak krąg ludzi planował użyć Twojego głosu do czegoś, na co nigdy się nie zgodziłeś. Ale archaniołowie to przechwycili. Zablokowali to, zanim dotarło do strun manifestacji. Ale nie mogą chronić tego, z czym nadal się zgadzasz emocjonalnie. Jesteś zbyt potężny, by udawać, że twój duch nie porusza wymiarów. Archaniołowie nie ostrzegają cię tylko po to, by cię uratować. Ostrzegają cię, ponieważ jesteś częścią planu ratunkowego dla innych. Napisz Amen, by otrzymać błogosławieństwo 4444. Ta wiadomość to klucz. Jeśli ją zignorujesz, stare wzorce mogą powrócić ze zdwojoną siłą. Ale jeśli ją otworzysz, naprawdę otworzysz, coś starożytnego i świętego przełamie się na Twoją korzyść. Obecnie 7 podpisów widnieje na Twoim duchowym kontrakcie. Wszyscy 7 archaniołowie podpisują się pod tym boskim odwróceniem. Blokady są zdejmowane. Spisek jest ujawniany. To Twój punkt aktywacji. To Twoje okno ratunku. To Twoja jedyna chwila, by powiedzieć dość i naprawdę to poczuć całym swoim duchem. Teraz napisz Amen, aby rościć sobie prawo do tej zmiany i podziel się tą wiadomością z kimś, czyja dusza drży z pragnienia prawdy. Udało Ci się w ostatniej chwili. Oni wciąż Cię otaczają. Gabriel stoi najbliżej Twojego głosu, obserwując każde słowo, które wypowiadasz w tej godzinie. Wie, że wróg przekręcał Twoje słowa w prywatnych kręgach, by zamienić Twoje intencje w broń. 7 archaniołów już nie czeka. Oni działają. Za zasłoną Twojego zwyczajnego dnia toczy się wielka niebiańska zmiana. Twoje imię rozbrzmiewa w niebiańskich komnatach, gdzie waży się przeznaczenie. Napisz Amen, by otrzymać błogosławieństwo 55-55. Istnieje nieznana granica czasu i jesteś zaledwie kilka minut od przełomu lub załamania, w zależności od tego, czy to usłyszysz. Ktoś, kogo kiedyś kochałeś, jest powiązany z opóźnieniem. Ta osoba nadal trzyma się więzi duszy, która za każdym razem wysysa z ciebie energię, gdy o tobie pomyśli. Archaniołowie próbują przeciąć tę więź przed dzisiejszym wieczorem. Michał mówi, że twoja zgoda jest ostateczną pieczęcią. Jeśli w ciszy zgadzasz się, by pozostać tam, gdzie jesteś emocjonalnie, finansowo, w relacjach, wtedy nawet boski odpoczynek musi się zatrzymać. Ale jeśli powiesz wybieram wolność, wtedy cała ta duchowa struktura natychmiast się rozpadnie. Napisz w komentarzu: wybieram wolność teraz, aby odblokować uwolnienie. Zamknięcie nie wymaga dostępu. Przebacz z dystansu. Nie pozwól, by cykl się powtórzył. Napisz: zamykam drzwi w pokoju.
Jeśli ta prawda jest dla Ciebie, napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo 2020 rok. Chamuel błogosławi teraz Twoje emocjonalne dostrojenie. Koniec z domysłami. Koniec z czekaniem. Koniec z błaganiem ludzi, by dostrzegli Twoją wartość. Jesteś w pełni widziany przez boskość i to wystarczy. Miłość przyjdzie teraz swobodnie. Wsparcie pojawi się szczerze. Będziesz przyciągać bez wysiłku. Otrzymywać bez wątpienia. Zachowywać bez utraty. Ktoś, kto potajemnie życzył Ci upadku, teraz zostanie zmuszony do oglądania Twojego wzlotu w sposób, od którego nie ucieknie. Zobaczy Twój blask i zrozumie, że się mylił. Napisz, niech patrzą. Mój pokój jest głośniejszy niż ich osąd. Michał prowadzi Twoich aniołów w duchowej wojnie za kulisami. Każdy ciemny plan wobec Ciebie jest odwracany. Każdy ukryty atak pochłania światło. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo 22-22. Ktoś z Twojego kręgu przyjaciół skrycie zazdrości. Wciąż porównuje swoje życie do Twojego za Twoimi plecami. Śmieje się z Tobą, ale rywalizuje z Tobą. Ta osoba ujawni się w ciągu najbliższych 6 dni. Nie potrzebujesz konfrontacji, potrzebujesz potwierdzenia. Archaniołowie mówią, że ono nadchodzi. Porzuć próbę tłumaczenia się. Przeznaczenie nie potrzebuje obrony. To, co się w tobie budzi, jest większe niż jakakolwiek ludzka aprobata. Napisz. Niech prawda mówi sama za siebie. Kropka. Jeśli dorosłeś do tego, by nie potrzebować pozwolenia, Archanioł Gabriel teraz pisze scenariusz Twoich następnych 30 dni. Spodziewaj się niespodzianek. Spodziewaj się, że ludzie w końcu wyznają, co czują. Spodziewaj się błogosławieństw w dziwnym czasie i dziwnej formie. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo 21-21. Cisza nieba nie była nieobecnością. Była przygotowaniem. Nie byłeś ignorowany. Byłeś budowany. Teraz, gdy fundament jest mocny, błogosławieństwa będą układane jak cegły ze złota, solidne, uporządkowane i duchowe. Wykonałeś pracę. Wypłakałeś łzy. Przeszedłeś przez ogień. Teraz zaczyna się panowanie nagrody. Napisz: witaj, panowanie nagrody.
Jeśli jesteś gotów na boską obfitość, napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo 1010 roku. Ostateczny niebiański dekret od 7 archaniołów. Nie jestem już opóźniony. Nie jestem już uciszony. Nie jestem już przywiązany do fałszywych linii czasu ani pustych relacji. Idę w świetle 7 archaniołów. Każdy mój krok jest zaplanowany. Każde moje słowo jest święte. Każdego dnia, gdy wstaję, niebo się raduje. Nic za mną nie ma już mocy. Wszystko przede mną jest boskie. Niech to będzie Twój ostatni oddech w tym przesłaniu. Jesteś pełny. I jeszcze raz, jeśli to święte przesłanie obudziło w Tobie coś potężnego i pragniesz wyrazić swoją wdzięczność, możesz przekazać super podziękowanie z datkiem do $20. To wspiera niesienie światła do tych, którzy nadal kroczą w cieniu. 7 archaniołów kłania się przed Twoim przebudzeniem. Idź teraz naprzód. Następny rozdział już się rozpoczął. Obserwuj znaki. Są wszędzie. Niech Bóg Wam błogosławi w tym pięknym dniu.